To był wzruszający moment. Po raz pierwszy w historii pociąg na trasie Opole-Nysa zatrzymał się w Goszczowicach.
Na stare lata będę miała czym jeździć na zakupy. Ta stacja mi bardzo odpowiada.
Mieszkańcy czekali na to połączenie bardzo długo, aż w końcu udało się. No to jest nasze po prostu okno na świat, jeżeli mówimy o tym przystanku Goszczowice.
Są tu takie rodziny, że naprawdę nie są mobilne, idą na pieszo do Tułowic. Nie?
Ze wszystkiego się trzeba cieszyć. To, co jest, to jest możliwość i przemieszczania się. Przecież to jest jedyne takie źródło i dojazd do szkoły, do miejsc pracy. Po co młodzież ma jeździć, gdzieś 3 kilometry chodzić, czy samochodami, jak ma na miejscu.
Mieszkańcy Goszczowic, by móc skorzystać z pociągu, musieli dojechać do Sowina, oddalonego o 2 kilometry.
My żeśmy każdy pociąg, o której godzinie jechał, to wiedzieliśmy, która jest godzina. Pociągów było bardzo dużo. Bardzo dużo było pociągów, masę towarowych też przejeżdżało. Oczywiście ciągle jeździło wojsko na poligon do Łambinowic. Też się przemieszczali, to pamiętam, jak suchary nam rzucali właśnie, aż my jako dzieci to żeśmy się cieszyli, jak nie wiem.
Pani Helena Kobus ma 96 lat i dobrze pamięta czasy, kiedy pociąg był jedynym słusznym środkiem transportu.
O, dużo ja jeździłam, bo ja do Nysy jechałam rano, ten pierwszy 6:30 on jakoś leciał z Opola. Siadłam, a o 11, 11:30 to już wracałam do domu. 2-3 kosze jagód były sprzedane. A nie obraża sobie pan, jak jagody się zaczęły, to Goszczowice, cały peron Sowin to było koszów. Ale a konduktor wziął, wysiadł i patrzy, co tu jest w tych koszach. A zobaczył, mówi, jagody, tyle jagód wyście nazbierali. No tak, a co? Musimy handlować. Boże, jaki to był ruch. Ale oni, konduktorzy się cieszyli, ale zaopatrzył ludzi.
Powstanie stacji w Goszczowicach wydawało się nierealne. Od lat 60. mieszkańcy zabiegali o powstanie przystanku w miejscowości. Szansą była modernizacja trasy Opole-Nysa.
Kiedy przystępowaliśmy do projektowania, do w ogóle starania się o ten remont, bo przypominam, że cała linia do Nysy była wyremontowana z pieniędzy Regionalnego Programu Operacyjnego, naszych regionalnych pieniędzy unijnych, mogę tak powiedzieć. Wówczas no, jednym z takich elementów, poza tym co najważniejsze, czyli skróceniem czasu przejazdu między Opolem a Nysą, to było właśnie to, żeby powstały miejsca takie jak właśnie Goszczowice, jak Szydłów Centrum, jak Nysa Wschodnia, w takich miejscach, gdzie no, ta tradycyjna i trochę już nieprzystająca do zabudowy Linia kolejowa, żeby rzeczywiście była jak najbliżej ludzi i żeby jak najwięcej mieszkańców mogło korzystać z tych połączeń lokalnych.
Po rewitalizacji ten szynobus już ma inne prędkości, także możliwość tutaj dojazdu, dostępu do szkół, do lekarza, na zakupy, okno na świat. Tak to trzeba powiedzieć i w myśl słów jednego z naszych wieszczy, że jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. W tej chwili już będzie czekał zarówno na mieszkańców, na dzieci dojeżdżających do szkół i do zakładów.
Nowe stacje kolejowe na tym odcinku umożliwią szybki i łatwy dojazd do Opola, Nysy czy nawet Kłodzka.
Gdzie chciałybyście pojechać tym pociągiem?
Wszędzie. Wszędzie teraz pojedziemy. Do Kłodzka, do Opola, do Nysy, do Wrocławia nawet możemy dojechać, przez Brzeg, do Opola, do Nysy, do Nysy, później do Brzegu, do Wrocławia. Daleko możemy dojechać.
Gdzie się da?
Gdzie się da.
Czyli jakieś wycieczki niedzielne czy weekendowe?
No już planujemy do Kłodzka jechać.
Kłodzko. <laughs> Kłodzko, Głuchołazy.
Dzięki modernizacji linii kolejowej oprócz nowego przystanku w Goszczowicach powstała stacja Szydłów Centrum. Od teraz będzie można wsiąść do pociągu w dwóch miejscach.
Szydłów, Szydłów, wieś rodzinna, dobrze nam się tutaj mieszka, jest otwarta i gościnna, nigdzie nie szukajmy szczęścia.
Tu jest bardzo dużo młodzieży, bardzo dużo ludzi młodych dojeżdżających, którzy musieli na stację przyjeżdżać samochodami, rowerami. Wiele osób szło piechotą, a mówię, w różnych warunkach pogodowych, no to jest dosyć tam nawet niebezpiecznie, nie? Bo no i ślisko, i deszcz, no i nieraz no po prostu ciemno, że no nieprzyjemnie iść przez las samemu, tym bardziej jak wracali ostatnim pociągiem, albo na ten pierwszy pociąg trzeba było iść, żeby zdążyć do pracy. Jest.
Planujemy w tym roku jeszcze wybudowanie takiego drobnego parkingu na kilka samochodów. Przekazaliśmy cały fundusz sołecki na ten cel. Gmina nam również dołożyła. Mam nadzieję, że ta inwestycja dojdzie do skutku. W pobliżu mamy już wydzielone miejsce, trwają prace projektowe. Mam nadzieję, że w tym roku zostanie to zrealizowane.
By wysiąść w centrum Szydłowa, mieszkańcy przez lata dosłownie wyskakiwali z pociągu. Zaprzyjaźniony maszynista, by ułatwić wyjście, zwalniał skład.
Nie mogli, ale <laughs> załatwiło się, stanęło im się, nie? Na żądanie. Były takie pociągi, że ja do Grazu jeździłem, nie? To stanęło im się, nie? Tutaj, że mieli bliżej do domu właściwie.
Jak pociąg jechał z Opola, więc wszyscy mieszkańcy, którzy mieszkali po prostu w tamtym kierunku, to Mamy maszynistę, który już chyba powiedział coś na ten temat, więc on się zatrzymywał, a my z tobołami, z zakupami, <laughs> bo jeszcze nie było Biedronek, prawda? Nie było takich sklepów, więc trzeba było tachać to wszystko z Opola. I wyskakiwaliśmy. I mieliśmy tylko na uwadze, że musimy wyskakiwać zgodnie z kierunkiem <laughs> jazdy pociągu. Ale jeden chłopak po prostu tak się tam z dziewczyną zagadał, że wyskoczył w odwrotnym kierunku i taki miał płaszcz czarny i ten płaszcz mu się tak rozwiał na tym wietrze i nazwany został Batmanem. I do dzisiaj go nazywamy, to jest nasz Batman.
Ten historyczny dzień to nowy początek. Mieszkańcy Goszczowic i Szydłowa będą mogli podróżować szybko i bezpiecznie. Niczym z piosenki Maryli Rodowicz.